Eluniu, dobra, ale to na przykład będzie takie krótsze. Zróbmy piętnaście minut, dobra? I ja tylko zerknę, mimo że jesteśmy na wizji, a nie, bo ja ten yy, jedenasta trzydzieści, ale nie wiem, zobaczymy, chyba tam się coś, plany ziszczą. No to o tym kursie, dokończ o tym kursie, co ja ci zaczęłam, yy, wiesz, tak zza kulis właśnie, ale no nie to, że mnie to męczyło, tylko wiesz, jak coś nas męczy, to mówi to o nas, prawda?
No, witamy <laughs> Ania i Ela. Zza kulis. Mhm.
No bo jest coś takiego, że jak coś nas, jak to słowo współczesnych czasów triggeruje, to jest o nas, nie? A wiesz, że wczoraj jak byłam w pracy u pani Halinki dziewięćdziesięcioczteroletniej, to pokazałam jej pana profesora Miodka. Czy znasz pana profesora Miodka?
Tak.
No jest osobą publiczną, znaną w Polsce i jest z Wrocławia, tak jak ja. A ja chodziłam do liceum, w którym jego żona była bibliotekarką. Także tak troszkę i wczoraj po prostu jak zobaczyłam pana Miodka na YouTubie, to mi tak się rozmiękczyło w okolicach serca i mówię, pani Halinko, pokażę pani, bo pani Halinka miała dwanaście lat, jak, jak już zamieszkała w Stanach. To była bardzo długa droga wojenna przez różne kraje. Cudem po prostu udało się z Syberii dostać do Stanów, ale no tak jakby nie doświadczyła tej, tej, tej dłuższej wojny, prawda, w Polsce. I no i wiadomo, już potem po Kłosie, no to nie zna, nie zna wiele tam postaci, więc ja jej wczoraj pokazywałam pana profesora Miodka, słuchałyśmy różnych i było też między innymi właśnie, odnosił się do tego, jak obecne pokolenie coraz bardziej zna język angielski i jak to się przekłada na, na język polski. Ale oczywiście to była audycja sprzed dwunastu, trzynastu lat temu, jak dopiero ja tutaj przyjechałam, więc tak mówię, ciekawe jak wygląda teraz profesor Miodek.
No, no, ale zapytam to, bo mnie teraz to będzie um, bardzo mocno, że tak powiem, wiercić we mnie dziurę. Czemu jestem szalona? <laughs> Twoim zdaniem. Ja wiem w wielu, w wielu miejscach, czemu jestem szalona, ale...
Ale weź Ela teraz powiedz, czy to ja jestem szalona, czy ty szalona?
Ty powiedziałaś, ty jesteś szalona. <laughs> Że ja jestem szalona.
Kurczę, Elu, to cię przepraszam. To, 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 to może, może ja jestem szalona, że tak powiedziałam.
Ale to jest y, y, bardzo przyjemne. To jest ba-
Byś musiała, bym musiała, wiesz, bym musiała cofnąć się teraz do, do tego miejsca, w którym to powiedziałam. Kurczę, o co chodziło?
Jak skończyłyśmy poprzednie nagranie, powiedziałaś, że jestem szalona.
A, bo chodziło mi te... Szalona jesteś, tak!
Tak, bo zrobiłyśmy ostatnio to za kulis i Ela od razu do wstawienia na YouTube. A ja sobie myślę, jejku, to myślałam, że to będzie w archiwum i to może kiedyś wyciągniemy, ale to już się dzieje.
No co ty?
<laughs> Tak jak ten. Także nie, no dobrze, Elu, no to, to, to było takie pozytywnym znaczeniu szaleństwo, czyli po prostu wiesz, że już tu robimy za kulis i od razu, czyli takie właściwie odkrywamy siebie z dwóch stron, tak jak dobrze powiedziane, czyli jedna strona to jest taka grzeczna, kulturalna, dla wszystkich oficjalna, opowiadamy o miłości, o prawdzie, o, o wszystkim, a druga jest taka, że jak teoretycznie, bo teraz wiemy w sumie, że jesteśmy nagrywane, ale jak teoretycznie już naprawdę zamykałyśmy te nasze spotkania nagrywane, no to potem tak sobie siedziałyśmy, o właśnie, napiję się na luzie herbatę, bo przecież ktoś mnie oceni, że jak to ona tu rozmawia i pije. Może wyjdzie to, że jestem większa gaduła niż tak. Staram się ciebie słuchać, staram się ci nie przeszkadzać, ale i tak widać, że wchodzę w słowa. Ale tak naprawdę teraz jest moja prawda, że, że jak jestem w takim gronie zamkniętym, to jestem bardziej odważna, więcej mówię, a jak już jak, jak, jak jestem...
Ale Ania, to jest fenomen, to jest dla mnie absolutny fenomen, że nic się nie zmienia. Jesteśmy ciągle tylko we dwie, jest to nagrywanie. I jakim sposobem jest inna forma tej, tej...
No bo to jest, dobra, to są te różne maski, to są te różne tożsamości, tak? Jak jesteśmy w roli matki, żony, koleżanki, nauczycielki, to troszeczkę mamy, tak? Jestem na przykład policjantką, no to inaczej bym ten. Ale faktycznie my tu odkrywamy, ale, ale też jest dla nas ważne wszystkich, czy faktycznie tak bardzo się różnimy, kiedy ja jestem na przykład w szkole nauczycielką, czy ja tak bardzo się różnię od tej, tego mojego, tego sposobu, stylu bycia od tego prawdziwego. I wiesz co, ja miałam zawsze wewnątrz poczucie, że ja właśnie zawsze dążyłam do tego, żeby być jak najbardziej naturalna. I wydaje mi się, że jestem naturalna. Troszeczkę jakby ten, wiadomo, no jesteśmy w takich czasach, że mamy tą możliwość o właśnie wstawiania na YouTube, to my nie mamy pojęcia, tak? Przecież nie znamy osób, które mogą zerknąć na te rozmowy, więc jakby ta świadomość jakby powoduje, że wkładamy kija do środka, żeby takim być bardziej usztywnionym. Aczkolwiek jak człowiek się zapomina, to zaczyna być <laughs> luźniejsza rozmowa. Nie wiem, Elu, to może ja już przestanę mówić.
Fajnie, że tego dotknęłaś, bo ja bardzo y, bardzo mocno pracowałam nad tym, żeby tego kija usunąć. E, Ja go miałam świetnie osadzonego przez lata i wydawało mi się, że jakieś role, jakieś uniformy to załatwią, że się schowam za tym, y, za tym czymś, E, ale pamiętam taki moment, że już mnie ten kij tak uwierał, że mówię, nie, no po prostu ten proces będzie bolesny i nie wiem, jak długo potrwa, ale kij wyjeżdża.
Bo to jest bolesne.
Kij wyjeżdża.
Siedzenie na toalecie czasem jest bolesne.
Mhm. Tak, to nie jest łatwy proces wyjmowania kija, natomiast ulga, jak wyjdzie ten kij, to ci mówię, po prostu jest niewiarygodna i ja myślę, że to, co teraz robimy, to jest zdejmowanie tych warstw cebuli, bo nam chodzi o prawdę.
Tak, właśnie to, to, to chciałam powiedzieć, że my faktycznie chcemy pokazać, żeby być jak najbardziej prawdziwym, tak? Aczkolwiek wiadomo, że, że na przykład od wieków jest powiedziane, że chcemy się na przykład we własnym domu czuć swobodniej, czyli ściągamy jakiś tam może i garnitur i coś, wchodzimy w kapcie. To jest wiadome, tylko że to też zostało nam narzucone. Takie stereotypy i schematy, no wiadomo, no piękniej wygląda, że pani spikerka nie będzie w szlafroku zapowiadała programu, no bo też na tym ten cały świat polega, że my się tam swoje ciało wewnętrzne upiększamy, czy to od Sylwestra, od święta, czy od narodzin.
Ania, coś zrywa. Coś, czekaj, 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 bo u mnie nie słychać.
Tak, tak, przerwało na chwilę.
Zerwało nam tutaj, więc jakbyś mogła powtórzyć to.
A ja już cię słyszę. Ja już cię tak, powtórzę. Powtórzę to właśnie, że to były schematy i tak dalej, ale na przykład doznałam szoku, jak tutaj przyjechałam i pierwszy raz latałam samolotem do mojej siostry i się okazało, że na lotnisku dzieciaki w piżamach, w kapciach. To był dla mnie szok. Ja tego nigdy wcześniej w Polsce nie widziałam. No i przyznam, że przez lata w sumie tam nie odwiedzałam często Polski, ale tych parę razy jak byłam, to dostrz- dostrzegam już zmiany, ale jakby tak patrząc ogólnie, to, to no wyjście z tych takich przyzwyczajeń, z tej sztywności, z tego właśnie, wiesz, że musi być, a zresztą co tu daleko patrzeć, no dopiero co były święta, rozmawiałyśmy o tym, no musi być posprzątane, musi być umyte okno, przecież to są przyzwyczajenia, to są nam narzucone tematy, nic nie musi być. Tylko my wiemy, że jak bardzo mi przeszkadza i nie widzę przez to okno, no to umyję, żeby było czysto, żeby, żeby było widać i tak dalej, ale to nie musi być koniecznie na święta. A to poczucie, które, które często jest takie nieuświadomione, że ja jestem ta gorsza, bo nie umyłam tego okna, że ja może ktoś powie, że mam brudne okno. To jest dopiero do zrobienia transformacja, nie?
Tak, to prawda. I tutaj jest ja bym powiedziała, wiele też takich nakładek na to, bo z jednej strony to, co mówisz o tych ubiorach, o tym, jest jeszcze kwestia dobrego smaku, takiego czegoś, co i, i powoduje, że, że, że my się lepiej czujemy, jak my o siebie zadbamy, że to nie, żeby właśnie podpasować, to, to, to znowu za, wychodzi ta intencja, nie? I, i co pod tym jest. Jak my to robimy, żeby było przyjemnie dla nas również, my, my siebie celebrujemy w ten sposób, no to to jest najpiękniejsza rzecz, jaka może być. I też ten dobry smak, to jak się obserwuje dzisiejszą modę, akurat oglądałam taki polski, e, jak to się nazywa, jak, e, czekaj, jak jeden występuje, ten jeden, ten jeden kabareciarz, jak to się nazywa? E, stand-up.
No, y, stand-up.
Stand-up.
Hmm?
I ten stand-upy są dosyć wulgarne, nie? I tak dalej, ale też przynoszą pewien rodzaj prawdy. I tam akurat wypłynął taki temat, on poruszył, bo to mężczyzna, temat kobiet, jak ubierają się kobiety współcześnie idąc na siłownię. I on to powiedział męskim, e, przez, poprzez pryzmat mężczyzny, nie?
Spojrzenie.
I, i znowu są takie miejsca dzisiaj, gdzie ja obserwuję nawet te kobiety na lotnisku, jak są ubrane, to czasami ma się wrażenie, że jakby zapomniały się ubrać. Wiesz, coś, co w naszych czasach było w ogóle nie do pomyślenia. To po prostu, ja pamiętam, jak ja chodziłam do szkoły i była kwestia długości spódniczki i maksymalnie można było na dłoń nad kolano, nie? Tą spódniczkę mieć. Więc jakby wycho- znowu po raz kolejny to obserwuję coś takiego, że wychodzimy, jak wychodzimy z czegoś, to już na maksa w drugą stronę.
Wiesz,
Już nie ma środka, tylko jest fu. I dopiero potem gdzieś powoli, gdzieś to jak znowu jakiś tam proces, gdzie się to, wiesz, wraca i, i, i gdzieś do jakiegoś środka przyjdzie, nie?
jest wszystko. Po prostu jest.
Więc yy,
To powiem Ci coś śmiesznego. A propos wyciągania właśnie kija i tego, co mówisz. Moja córka, dzisiaj ją zawoziłam do szkoły i mówi, i nagle widzi jedną z nauczycielek i się zachwyca i krzyczy i, i tam, och, ach, ta pani nauczycielka. I mówi, wiesz mamo, ona nam ostatnio pokazywała, bo będzie wycieczka tam do jednego miasta, dlaczego my mamy dłuższe spodenki kupić, a nie możemy mieć takich krótkich? I wiesz, co ta pani powiedziała? Powiedziała, no, a wszyscy, a dlaczego nie możemy mieć krótkich? A, a jak to zrobić? A jak wiadomo, jak jest krótko? No i ona po prostu właśnie na luzie powiedziała, wstań Zegnij się, popatrz w lusterko, jak nie będziesz widziała swoich pośladków, to znaczy, że jest dobra długość. I tak samo powiedziała w sumie z chłopcami. Wstańcie coś tam, bo jak nie będziecie tego widzieć, to znaczy, że jest dobra długość. Więc, a dzieciom, młodzieży to odpowiadało taki właśnie luźny jakiś przekaz, niż taki bardziej oficjalny. Także nagle ulubiona pani nauczycielka.
O widzisz. No bo tak, no bo znowu jak było kiedyś? E, Dlaczego ma tak? Bo tak. I tyle. Bo tak.
No wiesz, właśnie to dzisiaj też poruszałyśmy w samochodzie. Ja mówię, zobacz, jak czasy się zmieniły. Jak patrząc w przeszłość, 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 jak, jak to postępowało, jak było surowo w szkołach, surowo, że moi rodzice jeszcze mogli dostać linijką po dłoni. U mnie tak jeszcze trochę też. U was to matko jedyna gąba, ja by policję by wzywali. Ona mówi, wiesz, tak, był nauczyciel, mówi, taki starszy właśnie. My go bardzo lubiliśmy, ale jak tracił cierpliwość, to nie wiem, tam było powiedziane, już nawet nie, piłką rzucił, potem już nawet ten, może już przestanę dalej mówić, ale chodzi o to, że był zgłoszony. Ten pan był zgłoszony, trzeba było z nim rozmawiać, ktoś to zgłosił. No właśnie, te reakcje niestety już nie mają tutaj akceptacji w owym świecie. Oczywiście za tym to można dalej tam pociągnąć, ale to też z czegoś wynika, tak? Tylko ogólnie patrzymy na te dozwolone to, dozwolone tamto i my na to i na każde pokolenie będzie patrzyło na, na to, co w tyłu inaczej, na to.
Ale widzisz, tutaj, tutaj przychodzi znowu ta historia trochę z tego kursu cudów, o którym był poprzedni, poprzednia rozmowa, o tej przeszłości.
Mhm. Pewność.
O tej przeszłości, nie? Czyli wiesz, to jak my często się odwołujemy do tej przeszłości, też do faktów. I teraz z jednej strony to jest jakaś forma czegoś, czego się nauczyliśmy, ale gdzie to wypośrodkować znowu?
Mhm.
Bo tak jak mówisz o tych nauczycielach, jak mnie pani nauczycielka w podstawówce pociągnęła tutaj za pejsa do góry za to, że byłam w łazience na przerwie, a nie na korytarzu chodząc w kółko, a myśmy tam nie wiem, co robiły, no załatwiły się i, i może żeśmy tam sobie postały chwilę, żeby nie chodzić w to kółko po tym korytarzu, tylko tam i ona weszła i na pewno tam nie było historii typu, nie wiem, palenie papierosów i tak dalej, ale, ale,
Mhm. Ale sam fakt, że nie, rob- nie chodziłaś w kółko.
ale za sam fakt, że siedzę na przerwie w łazience i tak sobie myślę, no wolałabym tego, okej, włosy mam, nic mi się nie stało, ale tak jak mówisz, dzisiaj by była z tego ogromna afera.
Dzisiaj by była z tego afera, dzisiaj byś miała pewnie może inny nakaz, może dzisiaj byś musiała w kwadracie chodzić albo w ogóle. Nie, tutaj jest coś, czego nie rozumiem. Trzy minuty mają dzieci przejście z klasy do klasy, w ogóle nie ma przerwy. Dobra, może Ela, nie przeciągajmy <laughs> tego tematu, ale wrócimy.
<laughs>
Także są różności na całym świecie i, i faktycznie <sighs> Jak my tak za dużo oceniamy, to odchodzimy od tej swojej prawdy. Po prostu czasami musimy to przyjąć, zaakceptować y, i dalej działać zgodnie z tymi naj, najlepszymi takimi swoimi odruchami serca.
Dokładnie. I, i to jest też to przesłanie kursu cudów, to tych, t- akceptacja i
I takie, wiesz, ściąganie z siebie tego, że ja muszę komuś coś powiedzieć, żeby robił lepiej, że ta ocena, że ty powinnaś, nie wiem, bardziej dbać o siebie, bo, bo kurczę, masz już pięćdziesiąt lat, to zobacz, co za chwilę będzie. Oh my gosh.
tak, tak, masz rację i, i pamięć o tym, że w, mi- w oczach miłości jesteśmy tacy sami.
Znaczy, wiesz co, może ja jeszcze. Mhm.
I ta pani, która ciągnęła za te włosy, i ten pan, który rzucił czym tam popadło, i ja, i ty, i te dzieci, ta miłość jest taka sama.
Tak, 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 tak. Tylko żeby nam wszystkim było dobrze, to faktycznie ten niuans, ta intencja jest bardzo ważna, bo nawet wytłumaczę się z tych moich ostatnich słów. Czyli jak ja komuś powiem, dbaj o siebie, bo nie wiem, masz pięćdziesiąt lat, to zależy, co ja mam na myśli, żeby tylko zwrócić uwagę, że może jak zadbasz, to wyjdzie ci na zdrowie czy coś, czy mój punkt wyjściowy jest zadbaj, bo jak nie zadbasz, to będzie, nie wiem, będziesz taka, siaka, owaka, komuś się nie spodobasz, to chodzi o to właśnie, o ten punkt wyjściowy, tu o to chodzi. I oczywiście za tym też idzie cały i ton, i, i, i jakby ta energia częstotliwości, prawda, jak ten, ale, ale właśnie to te niuanse tworzą potem tą naszą rzeczywistość. Kogo spotkamy, co, co doświadczamy i tak dalej. Także jak najwięcej tej właśnie tego między bodźcem a reakcją zatrzymania się i tej dobrej intencji, no to miodzio życie, jak w Madrycie.
Dokładnie, w miodzie. To dziękuję Ci, Aniu, za dzisiaj.
Dzięki, Eluniu.